To jedna z akcji prowadzonych przez Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu. Głównym jej celem jest zebranie potrzebnej sumy pieniędzy, która pozwoli na wyjazd podopiecznych stowarzyszenia do parku terapeutyczno-rekreacyjnego w Bondyrzu. Letni wypoczynek w tym miejscu to dobry sposób na urozmaicenie codziennych ćwiczeń rehabilitacyjnych niezbędnych podopiecznym Krok za Krokiem.
Zazwyczaj robimy to w ten sposób, że damy wielkiego serca przekazują nam jakieś precjoza, jakąś biżuterię i później inne damy przychodzą i nabywają tą biżuterię, wrzucając do naszej skarbony pieniążki. W tym roku otrzymaliśmy od pani marszałek Sejmu Małgorzaty Kidawy-Błońskiej przepiękny naszyjnik, który na ten cel poświęciła i będziemy szukali dla niego nabywcy.
Jak co roku w organizację tego przedsięwzięcia włączył się hotel Artis.
Tak, stało się to już, można powiedzieć, tradycją, że co roku pomysł pani Marii Król jest u nas realizowany i z przyjemnością również tego grudniowego piątku, jest to 4 grudzień, będziemy organizowali również tą charytatywną akcję.
Przypomnijmy, że podczas poprzedniej edycji Wieczoru Dobroczynności Oddam w wyniku licytacji przekazanej na ten cel biżuterii udało się zebrać ponad 11 tysięcy złotych. Dodatkowo zaproszeni goście mogli zobaczyć przygotowaną przez podopiecznych Krok za Krokiem część artystyczną.